Witam w kolejnym odcinku na moim kanale z cyklu Autokrytyk. Motoryzacyjnie. Pozdrawiam wszystkich sympatyków, subskrybentów wspierających na Supi, na YouTube. Zachęcam do wspierania kanału, do dalszego rozwoju, udostępniania filmów, komentowania. Dzisiaj taki krótki odcinek o Skodzie Fabii czwartej generacji. Mianowicie chciałbym powiedzieć o tym, jaki silnik wybrać. Tutaj można powiedzieć, że nie mamy specjalnie dużego wyboru silników diesla nie ma. Możemy wybrać silniki benzynowe, począwszy od 1.0 MPI. Wszystkie są trzycylindrowe oprócz 1.5 TSI o mocy 150 koni. 1.0 MPI idealny do instalacji gazowej o mocy 80 koni. Małe spalanie. 1.0 TSI o mocy 95-110 koni mechanicznych, także dosyć dobrze się nadaje do instalacji gazowej, aczkolwiek to ta instalacja też będzie droższa, tak jak i w poprzedniku w Skodzie Fabii trzeciej generacji z dotryskiem benzyny. Także tutaj wszystkie silniki benzynowe, rzadko się to kiedykolwiek zdarza, ale większość silników benzynowych jest polecana, raczej nie ma. Są to silniki modernizowane na przestrzeni lat, udoskonalone EA211, także tutaj te silniki są jak najbardziej polecane w tym aucie benzyniaki. Także to było na tyle w takim krótkim odcinku. Dziękuję za uwagę. Zachęcam do subskrybowania, wspierania, udostępniania filmów. Pozdrawiam, do usłyszenia następnego odcinka.